Halo, halo, Manju, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, nagrody za FUT Champions. No, bilans trzynaście do siedmiu, słuchajcie, standardowy bilansik, który ostatnio wykręcam w tych FUT Champions. Oczywiście ranga piąta, także jakieś fajne piki, nagrody, coś tam oczywiście wpadnie, także przechodzimy od razu do pików, no i wiadomo, liczymy na wysokie overale. No i w pierwszym piku dostajemy, słuchajcie, Alissona dziewięć pięć, także no, jest wysoki overall, no i zobaczmy, kogo tutaj w drugim piku dostaniemy. No i jest Loris dziewięć pięć, także dwie dziewięć piątki, jak najbardziej spoko. No to słuchajcie, machniemy sobie jeszcze piki jeden z trzech, osiemdziesiąt cztery plus. No i tutaj fatalny trafek, na to ile jest kart specjalnych, no to tylko Gerard Piqué. No i zobaczmy, jak to będzie w drugim piku, osiem pięć plus. No i tu Allan Saint-Maximin drugi, no nie wierzę, no. <laughs> No Allan Saint-Maximin jest, słuchajcie, jak kozakiem, giga kozakiem. Także oczywiście weźmiemy sobie go, bo największy overall. O, jestem ciekaw w sumie, ile on jeszcze kosztuje w tym momencie na rynku. No właśnie, te czterysta tysięcy monet, no. Szkoda, że nie na przykład taki Dembele. Bo takim Dembele bym sobie chętnie zagrał, ale no. Overall na przepałkę jak najbardziej spoko. No to co, słuchajcie, kilka paczek oprócz tego jeszcze mi tutaj wpadło, także otworzymy sobie je przy okazji. No i tutaj nie ma nawet złotej karty. No to słuchajcie, ma złota paczka piłkarzy Prime. No i tu chociaż jest złota karta. No to słuchajcie, złota paczka rzadkich kart, takie paczki mam dwie. No jest to karta Shapeshifter, nie mam pojęcia, kto to jest. O, Silas dziewięć pięć, okej. Jak najbardziej spoko, jakieś tam trzydzieści tysięcy monet za niego wpadnie, także o, jeszcze Luis Alberto, no to jak najbardziej paczka na plus. No a wiadomo, słuchajcie, celujemy w jak najlepsze karty, także no liczymy na więcej. No i tu jest złota karta. Francuz, S P D, jest to Sissoko siedemdziesiąt osiem. No to słuchajcie, lecimy z paczką z gwarancją minimalnej oceny osiemdziesiąt trzy plus. No i tutaj tylko i wyłącznie ekrany, będzie to Harry Maguire. No, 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 Harry Maguire. No to co, słuchajcie, lecimy nagrody za FUT Champions, dwunastu rzadkich piłkarzy, paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet. No i tylko i wyłącznie złota karta, Portugalczyk, napastnik, jest to Andre Silva, osiemdziesiąt cztery. Coś mi się wydaje, że po tym trafie Silasa to chyba wykorzystałem szczęście na e, dzisiejszy odcinek, no ale zobaczmy, słuchajcie, paczka Ultimate, trzydziestu rzadkich piłkarzy, no to tutaj jak nie sypnie nic, będę zawiedziony. E, no tak, Trent Alexander-Arnold osiemdziesiąt siedem oceny ogólnej w paczce Ultimate w sierpniu, oprócz tego Castells. Dobra, słuchajcie, jakieś tam monety wpadły, a widziałem, że dodali nawet całkiem tutaj spoko drop rate do tych paczek, także no, otwórzmy sobie takie dwie paczki za pięćdziesiąt tysięcy monet. No jest to karta Team of the Season, także całkiem spoko. No jest to, słuchajcie, Thibaut Courtois dziewięć pięć, także jak najbardziej spoko. Czy coś oprócz niego jeszcze będzie? Niekoniecznie. Ile taki Thibaut Courtois kosztuje?
trzydzieści parę tysięcy, także tam dziesięć tysięcy na minus tej paczki, także jak najbardziej spoko. No to słuchajcie, fajnie było podtrzymać formę, także lecimy z drugą taką paczką. No i znowu jest karta specjalna, niestety nie tym razem, jest to tylko wyłącznie zwykła złota karta, Fabinho osiem sześć. No to tutaj z tej paczki będziemy na dużo większym minusie, oj tak, tak, zdecydowanie. No to co, słuchajcie, to by było na tyle w tym materiale. Oczywiście, słuchajcie, czekamy na powtarzalną paczkę osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć. Która najprawdopodobniej ma się pojawić w poniedziałek. No to co, słuchajcie, no czekamy, no i myślę, że w poniedziałek, gdyby się pojawiła ta paczka, no to kolejne odcinki będą grube. Co, słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, cześć!
And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.